Cześć wszystkim, z tej strony Jasio. Witam Was w kolejnym odcinku z gry Theme Park Tycoon. Dzisiaj z Pit Bonnie będziemy grać. Siema.
Cześć, siema widzowie.
A tak. Ja będę budować czwartą stację w podziemiach. Myślę, że mi się to uda, ale wątpię. Muszę jeszcze to zadaszyć tutaj.
Ja też widzowie stację buduję.
No, tutaj 6, 8. Oczywiście widzowie, jeśli odcinek Wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dobijamy 300 subów. I wpadnijcie też na moją grupę w Roblox, widzowie Jasio. Link będzie w opisie pod filmem.
Brakuje mi 153 dolary, żeby kurde postawić.
A ja już przechodzę do budowania stacji.
Ta kolejka mnie wykończy, nie? Zaraz.
Tutaj jeszcze widz dołączył.
Nic. 1000 kredytów. No, fajnie.
Proszę.
Proszę o pole za 600 kredytów.
Ty dopiero te pole za 600, ja już mam te za 900 i zbieram na kolejne.
600. Ale jest z drugiej strony pole za 600. Ja jedno mam za 600, teraz drugie kupiłem za 600.
A, no to inaczej.
C. No i znowu mi nie ma, nie, znowu nie mam hajsu.
Ty zawsze nie masz hajsu. No nie zawsze. No, jak trudno to zrobić. I tutaj będzie stacja.
Mam do ciebie szybkie przejście.
Tutaj edit.
14, 4 jest.
Ja tutaj nic nie widzę, no. Dobra, wiem, że tutaj muszę teraz zrobić coś takiego. Bum, bum, bum. Nie gadaj. O, dobra, teraz. Dobra. Czekajcie. O, dobra, teraz będę widzieć.
Ja muszę tutaj wszystko obniżyć, dosłownie. O, dobra. Co ty robisz?
Ogrodzenie.
A, zapomniałem. Zapomniałem, że ty budujesz ogrodzenie. A taki park duży rozrywki to nie wiem, czy ci się uda. Ale powinno ci się udać, tylko że musisz mieć trochę więcej kaski, prawda?
Udało się. Ogrodzenie. Będę musiał jeszcze.
Dobra, jest.
Następny pole mam za 900, 900 do 900.
Nie, ja teraz muszę przez cały park rozrywki tym przejechać. Jeszcze nie mogę nic tutaj zbudować, jakichś boosterów albo coś. No i tutaj mi przeszkadza moja kolejka tutaj, bo to jest bardziej, można powiedzieć, że to jest taki pociąg, tak jakby. O, na co to będzie?
Jak to chciałam do ciebie szybkie przejście.
Co robisz?
Mam do ciebie szybkie przejście.
A, ja, zobaczcie widzowie, ja tam muszę tym dojechać. O nie, nie, ja muszę przez ten głupi roller coaster. Aha. Dobra, tutaj robimy coś takiego. I teraz mogę sobie spokojnie tutaj działać. Aha, brakuje mi kasy. Teraz mi brakuje, no. 10 tysięcy wydałem na nie wiem tam coś. Dlaczego mi w ogóle pieniądze nie wlatują?
Tego to ja nie wiem.
O, ty kolejne pole tutaj kupiłeś. O, dobra, dobra, nie chcę mi się robić. Dobra, idę zobaczyć, jak u ciebie tam park rozrywki. Bo ta kolejka to akurat nie jest taka roller coaster, tak jakby, tylko to jest taki transportowy, żeby to transportowało się z jednego końca parku na drugi koniec.
Ja mam w sumie ten sam pomysł. Nie?
No, patrzcie, zobaczcie.
I kto miał pierwszy ten pomysł? Ja czy ty, bo nie wiem.
Zobaczcie, jak to jest zapchane, moi widzowie. Dobra, ja wsiadam do tego wiesz czego.
Tego pociągu.
No,
Jakiego? Tego luksusowego czy parowozu?
luksusowego. Ale co ty zbudowałeś tutaj? Co to jest? Fajne te stacje tutaj porobiłeś. Trochę się mną zainspirowałeś, prawda?
Nie.
Ale fajnie to wygląda. Dobra, tylko gdzie jest ten luksus? O, widzę, jak tam chodzisz.
Jest.
Ciekawe, ile będę czekać na ten pociąg. Ej, gdzie jest ten pociąg? A ta stacja to przynajmniej inaczej, przynajmniej fajnie to wygląda, takie na podwyższeniu to.
Że ile będziesz czekać na ten pociąg?
No ile jeszcze, gdzie jest ten pociąg w ogóle?
Ten z jednego na drugi koniec parku, to jeszcze on jest niewybudowany.
A to on jest zamknięty?
Tam nawet wejścia nie ma.
Jak nie ma? Jest wejście.
Nie ma.
Jest. O, dobra, jedzie pociąg. Tutaj z panem Bandalanem czy Króla Lanem jedziemy.
Co to jest 4D Coaster?
Ale tutaj jakie ty ogrodzenie zrobiłeś?
Powiedzieć ci coś?
Co?
4D Coaster kosztuje 4500 za samego postawienie.
O masz. Ale fajnie tak z pierwszoosobowej tutaj tak pojeździć. Tak cały park rozrywki normalnie. Ja ogólnie już jechałem tutaj tym transportowym, tylko że nie wiem. A to tam do końca będzie, a to nie będę jechać w tym się. Wolę tym się przejechać.
O, tutaj też dodałeś boostery, tak jak ja tam przed tym. Na takim niebieskim rollercoasterze. Tylko nie wiem, po co łańcuchy na górce.
Ja też nie wiem po co.
Ale wiesz, że to ty zrobiłeś. A zobacz, jak wolno mi napływa kasa. Co jest?
Za bardzo. Aż za wolno.
No, to aż dziwne jest. Bo ja zaraz będę musiał coś skasować, żeby to wybudować.
No.
To tam spadło na dół.
Jakaś fajna atrakcja.
Ja kobietę mogę zamknąć. Ty <laughs> nie wyjdzie już stąd.
Jednak koniowy rollercoaster, bo według mnie najlepiej go zbudowałem ze wszystkich rollercoasterów.
Tutaj pieniędzy nie będę wydawać na to, tylko zrobię coś takiego. Takiego. To już nie mogę, szkoda.
Pytanko mam, przejedziesz się moim każdym rollercoasterem i ocenisz go w skali od 1 do 10?
Mówiłem i nie chce mi się trochę.
No ja muszę, bo mam challenge, taki misję.
To słabe.
Daily bonus sobie odbiorę. Missions.
No i zobacz, już mnie nie stać, no. Mówię, ta kaska tak wolno napływa, że nie wiem co. A mam jeszcze więcej klientów od ciebie, a zobacz, ty miałeś przed chwilą mniej pieniędzy ode mnie i teraz masz więcej.
<laughs> No i jeszcze więcej klientów mam od ciebie, no.
No, jednego. Aj,
Jeden klient.
to dobra, dopiero mi wleciała kaska. No. Ja nie wiem, kiedy ja to skończę i teraz ile muszę? 420. Mam 0 dolarów. Patrz, 0 dolarów.
Widzę.
To jest jakiś bug?
Pierwszy raz masz 0 dolarów. Tak przez dłuższy czas.
No, o, 20. Dobra, widzowie, widzimy się już, jak będę mieć parę tysięcy dolarów.